Cześć i czołem. Tak sobie tutaj kręcę. Co kręcę? Hak kręcę. Załatwiłem sobie, no załatwiłem. Mam nową furkę. Montuję hak. Chciałem jeszcze jakieś czujniki parkowania. Zresztą nieważne, nieważne. Jak widzicie, z gazem. Takie pytanko do Was. Czy interesowałaby Was w ogóle taka, nie wiem jak to nawet nazwać, taka część warsztatowa, okołowarsztatowa? Coś tam sobie dubię, coś tam sobie działam, przy tym coś tam gadam. O, taki wiecie, vlog warsztatowy, tak to nazwijmy. Przy okazji, przy temacie złomowym, żeby nie było, że odchodzimy za daleko, kolega mi w sumie je dał. Pozdro, Darek. Od Darka już tam coś tam już było od Darka na kanale, a wiertarka na pewno, no troszkę więcej pewnie rzeczy było, ale to nieważne. To dostałem od Darka. Fajna sprawa. O, czekajcie, że mogę was obrócić. Widzicie? Jakiś oryginał z Anglii. Niestety, no tak są troszkę źle wyprofilowane pod ten zderzak, że bez kawałek deski drewnianej, kawałków deski drewnianej to się nie obejdzie, ale nie ma źle. Ułatwia pracę. Ile to ma? A za 30 cm ma. Fajna sprawa, to że z Afriko. No ale dobra, wracając bardziej do tematu. Na przykład co dzisiaj działam. O, widzicie, tu troszkę rdzy wychodzi, więc muszę to wstępnie zabezpieczyć. Przykręcam hak, o ile z tej strony jest dość prosto, bo jest dość, dość łatwy dostęp. Tutaj widzicie, się pasuje w oryginalne tylne wzmocnienie. Tutaj było trochę rdzy, to musiałem to, wiecie, pocyganić. No to na przykład tutaj już jest troszkę gorzej, bo to jest osłona tylnego wydechu i te śruby są tam. Niby nic, no ale kurde. Zawsze źle, zawsze źle, <laughs> zawsze coś. Tak jak mówiłem na samym początku, hak chciałem zamontować, bo hak mi się zawsze przydaje. Przyczepkę zapiąć, czy bagażnik na rowery, który kiedyś znalazłem. Też trzeba będzie za coś zamontować. A zresztą taki hak znowu nie jest taki Bóg wie ile, to też nie kosztuje. No, przy okazji zrobię, nie chcę zrobić kryptoreklamy, ale coś tam było widać. Zawsze to podważałem tapicerkę śrubokrętami czy coś. A teraz kupiłem sobie taki zestawik takich, nie wiem jak to nawet nazwać, no ściągaczy, no ściągaczy jak ściągaczy, bardziej takie łyżki bym to nazwał niż ściągacze. No <laughs> ale zobaczymy jak to będzie. Fajne to jest, bo to jest dość mięciutkie, więc zamiast niszczyć tapicerkę, tak normalnie śrubokrętem się tapicerka niszczyła, no to tu mam nadzieję, że to będzie pracować i że to będzie dość fajnie. W sumie nigdy nie pracowałem na takich rzeczach, a teraz A teraz myślę, a kurde, 28 zł chyba zaryzykuję. Dobra, znowu gadam, gadam, gadam. No, dajcie znać w komentarzach proszę, czy was by to interesowało, czy nie interesowało. Czasami, może nie zawsze, ostatnio robiłem Fabię. Teraz mam to moje autko, znaczy nasze, bo to jest rodzinne autko. No, cóż tu powiedzieć. Nic nie powiem, działam dalej, a wy co? Miłego dnia, chociaż puszczę to pewnie wieczorem, ale to miłego następnego dnia. I co? Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może warsztatowym, może nie. Trzymajcie się, cześć. Żeby nie było, że odpieprzam manianę, to... O, klucz jak klucz. Top Tools, więc... A to chyba z Castorama akurat, ale nieważne. Ustawiamy na 7, teraz jest ile ustawione? 120, prawie 100, nie więcej. 126 plus 6, 132 newtony. Musimy ustawić, musimy. Ustawiam na 79 newtonów. Dokręcamy śrubeczki po 1000 km. Po 1000 km znowu dokręcamy. No i hak będzie jak złoto. Plus oczywiście później na stację diagnostyczną. Nie wiem, chyba dwie dychy kosztuje przegląd. Przegląd. Kurde, wiecie jak to wygląda? Przychodzi pan, szarpnie hakiem dwa razy, popatrzy. Dobre jest. Dwie dyszki. <laughs> No ale jest jak jest. <laughs> Dobra, teraz już naprawdę kończę. Pa! Dobra, wiem, że się już miałem <laughs> nie włączać, ale jeszcze chciałem wam coś pokazać. A aż nawet powiem wam, zareklamuję. To jest hak firmy Brink. W sumie wyszedł, w sumie jak ma być 4, to wyszedł taniej niż polski. Ale o co chodzi? Kiedyś montowałem polski Fabii. Na zasadzie wytnij sobie pan dziurę. Tam było. Bo trzeba było w haku też zrobić, w zderzaku zrobić podcięcie na hak. A tu patrzcie. Niby nic. Nie wiem, jaki to jest format B5? Nie mam pojęcia. Czyli kawałek papieru zmarnowali. A super, super. Jak wyciąć? Nawet ciekawe, czy to można sobie wyciąć, przymierzyć. No, szacunek, szacunek, bo to mi się naprawdę podoba. To jest super. Także, <laughs> dobra. Tyle chciałem, że taką ciekawostkę. No, dobra, pa.